Witam serdecznie na trzeciej lekcji treningowej, w trakcie której poznamy i potrenujemy razem wariację potrójnego uderzenia zwanego drawback, składającego się z trzech pojedynczych uderzeń step, back i heel. Tak jak powiedziałem, uderzenie drawback jest to potrójna kombinacja złożona ze step, back i heel. Wiemy, że kiedy uderzamy step, to przenosimy całkowicie ciężar ciała. Tutaj w tym ćwiczeniu bardzo ważne jest to, żeby na step podnieść palec. O, zobaczcie. Na step podnieść palec przeciwnej nogi. Ok. I potem od razu zabrać nogę, którą podniosłem, na back. Zobaczcie. I dobić heelem, tak? Czyli zaczynam lewy step, prawy back i lewy heel. I idziemy step, back, heel, tak? Akcentuję na heel. Muszę uderzyć mocny heel. Spróbujmy sobie sam heel. Cały czas. Zobacz. Chodź ze mną. 5, 6, 7, stop. Ok? I teraz idę na step, back, heel. I zróbmy sobie to parę razy. Jak się domyślacie, skoro prawa noga jest w górze, to znaczy, że teraz będę uderzać to samo prawą nogą, tak? Czyli uderzam step i podnoszę palec lewej nogi. Spróbujmy parę razy. Przechodzę ciężarem ciała na prawy step, podnosząc lewy palec. Ok? I od razu, tak? I od razu step back heel. I back oczywiście zabieram kolanem do góry, tak jak robiliśmy to przy okazji treningu shuffle. Zobaczcie. Ok. Tak potem lekko noga idzie do tyłu, bo oczywiście drawback, pokażę Wam w całości, wygląda tak.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tak? Triola. Ok? Ćwiczyliśmy lewy heel, spróbujmy prawy heel. Sam heel. 5, 6, 7 i heel. Wbij się w podłogę. Ok. 7 i ok. Dobrze. Więc zaczynam step back heel od prawej nogi. Jeszcze dwa. I ostatni. Dobrze. Teraz spróbujmy sobie połączyć w rytmie step back heel, step back heel, step back heel, step back heel. 5, 6, 7 i step back heel. Na razie rytm pierwszy. Ti kata, ti kata, ti kata, ti kata. Cały czas. 5, 6, lewa. 5, 6, 7 i step back. Okay. Nie zapomnij o tym, aby akcentować heel. Step back heel, step back heel, step back heel. Zrobimy jeszcze dwa razy. Spróbujmy teraz dwa razy od prawej nogi. I znowu prawa. Spróbujmy teraz wykonać to samo ćwiczenie, zaczynając od lewej nogi, cały czas, aż powiem stop, do rytmu swingowego o tempie 100 beats per minute. 5, 6 i 5, 6, 7 i step back heel.
Mogę iść do tyłu, jeśli mam miejsce. Albo dookoła. Spróbujmy teraz wykonać to ćwiczenie o 10 beats per minute więcej, czyli swingowy timing 110 beats per minute. 5, 6, 5, 6, 7 i raz. Idę do tyłu dookoła. 5, 6, 5, 6, 7, stop. Świetnie, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że wyszło Wam. Chciałbym, żebyście zwrócili szczególną uwagę na to, oczywiście, żeby każde uderzenie było uderzeniem, czyli stuknięciem, a nie szurnięciem, żeby nie było ok, tylko uderzenie. W takim razie, skoro jesteście już gotowi na kolejny rytm, to możemy spokojnie zacząć. Kroki się w ogóle nie zmieniają. Są te same uderzenia, czyli step back heel, step back heel, tak? Ale w rytmie step back heel, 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 step, ok? Czyli mamy rytm. Powtórz. Powtórz. Świetnie. W takim razie zacznijmy. Zobaczcie. Idę dokładnie tak samo, tylko że wystukuję ten rytm dokładnie. Tak? Trzymam się dokładnie tych samych zasad. Gram tylko inny rytm. Czyli jest dokładnie to samo. Podnoszę palec, zabieram back, dobijam heel, tak? Tak, jakbym chciał szybciej pokazać, bardziej melodycznie. My spróbujemy wolno. Uwaga. 5, 6, 7 i...
Jeszcze raz. 5, 6, 7 i. Ok. I jeszcze raz stanę bokiem, żebyście dokładnie zobaczyli. 5, 6, 7, lewa, raz. Świetnie. Włączę teraz nasze tempo 100 beats per minute i będę mówić, że zaczynamy od lewej, a potem będziemy zaczynać od prawej. Lewa. 5, 6, 5, 6, 7 i. Okej. To na razie ćwiczenie. Prawa. 5, 6, 7 i. Jeszcze raz lewa. 5, 6 i 5, 6, 7 i. Prawa. 5, 6, 5, 6, 7 i. Świetnie. Pozdrawiamy kombajnistę.
W takim razie, skoro wykonaliście już pierwszy i drugi rytm, to czas na ten właściwy, czyli tak zwane triole. Daga, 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 da, tak? Step back heel, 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 step. Ok. Oczywiście zrobimy wolniej, czyli zaczynamy dokładnie tak samo, tylko gramy triole. I zaczynamy od lewej nogi. 5, 6, 7 i daga, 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 step back heel, step back heel, step back heel, step back heel. Wykonajmy jeszcze raz trzeci rytm wolniej. 5, 6, 7 i 5, 6, 7 i da, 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 da. Step back heel, step back heel. Tak, przyciskam step, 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 step. 5, 6, 7 i da, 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 da. Świetnie. Spróbujmy wykonać w takim razie od lewej nogi do naszego bitu. 5, 6, 5, 6, 7 i 5, 6, 5, 6, 7, stop. Ok. Mamy. 5, 6, 7 i 5, 6, 5, 6, 7, stop. Chciałbym Wam pokazać jeszcze tylko jedno połączenie drawback z uderzeniem toe. Zobaczcie.
Czyli uderzam step back heel toe, heel step back heel toe, heel step back heel toe, heel step back heel toe. 5, 6, 7 i są to tylko ćwiczenia, możemy je łączyć. 8, 8, 4, 4, 2, 2, 2, 2, tak? 5, 6, 7 i raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 4. I znowu 8. Ok? Spróbujmy trochę wolniej. 5, 6, 7 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prawa. 4, 4 i 2. I znowu 8. 4, 2. W takim razie spróbujmy zrobić ostatnią formę do naszego bitu. 110 beat per minute. 5, 6, 5, 6, 7, 8. 8 na prawo. 4, 2 i od początku. Bardzo Wam dziękuję, że wzięliście udział w mojej trzeciej lekcji online w ramach projektu Gdynia Stepuje Online. Była to lekcja na temat drawback. Pamiętajcie, że najlepiej znaleźć swoje tempo, ćwiczyć po 2 minuty i lekko zawsze tempo podwyższać. To jest stricte techniczny trening drawback. Trzymam za Was kciuki i do zobaczenia na czwartej lekcji, gdzie rozpoczniemy już choreografię.
Machamy kombajniście!